Dwudziesty drugi rząd zakończamy, yy, oczywiście robiąc pięć oczek łańcuszka i wkuwamy się w pierwsze oczko i robimy oczko ścisłe. Przechodzimy tutaj też również na środek tego łańcuszka z trzech oczek, czyli na drugie oczko oczkami ścisłymi, oczko łańcuszka. I to i teraz zaczynamy rząd dwudziesty trzeci i to będzie ostatni nasz ten łańcusz, łańcuszek z trzech oczek. Już ananasek nam się kończy. Czyli jeszcze robimy trzy oczka. Raz, dwa i trzy. I wkuwamy się pod ostatni łańcuszek. Robimy półsłupek. Pięć oczek łańcuszka. Trzy, cztery i pięć. Przechodzimy teraz na, będziemy tu powiększać, czyli w pierwsze dwa słupki robimy słupki. W pierwszy słupek robimy słupek, w drugi słupek robimy słupek, dwa oczka łańcuszka. Na łańcuszkach tutaj robimy dwa słupki na pierwszym łańcuszku, drugi, dwa oczka łańcuszka, na kolejnym łańcuszku dwa słupki, dwa, dwa oczka łańcuszka, na kolejnym łańcuszku też dwa słupki, dwa, dwa oczka łańcuszka, na kolejnym też. Także to będzie nam się teraz powiększało przez jakiś czas. Dwa oczka łańcuszka i na ostatnim łańcuszku też robimy dwa słupki. Raz i dwa. Dwa oczka łańcuszka i tu na słupkach robimy słupki. Raz i dwa. I tak to wygląda. Już nam się powiększa. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem tych motywów. Teraz pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I wkuwamy się pod pierwszy łańcuszek ananaska. Robimy półsłupek, trzy oczka łańcuszka i półsłupek. I znowu robimy to rozszerzenie tutaj na kolejnym elemencie. Także zróbcie tak całe okrążenie, wrócę do Was na końcu.
I zakończamy ten rząd. Yy, zrobi-, zakończając zrobiłam pięć oczek łańcuszka i wkuwam się w pierwsze oczko. Robię oczko ścisłe. Rząd dwudziesty czwarty zaczynamy od tego, że musimy przejść pod łańcuszek, czyli od razu przechodzimy pod łańcuszkiem oczkiem ścisłym. Robimy oczko łańcuszka i jeszcze cztery półsłupki. Z tym oczkiem będzie pięć, czyli raz, dwa, trzy i cztery. Pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I tu nadal rozszerzamy, czyli w pierwsze dwa słupki robimy słupki, w każdym oczku jeden. Pierwszy słupek, w następnym oczku drugi słupek, dwa oczka łańcuszka, pod łańcuszek robimy dwa słupki, dwa oczka łańcuszka, pod następny łańcuszek też dwa słupki, dwa oczka łańcuszka i tak dalej robimy, już nie będę powtarzać. Pokażę. Dwa, jeszcze pod dwa łańcuszki. Raz, dwa. Jeszcze ostatni łańcuszek. I raz, dwa. I w dwa ostatnie słupki robimy normalnie w pierwszym oczku słupek i w drugim oczku słupek. Pięć oczek. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I tutaj na tym ostatnim łańcuszku, na tym ananasku robimy pięć półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I to jest nasz, nasz kolejny rząd, czyli rząd dwudziesty czwarty. I na końcu, zróbcie tak całe okrążenie, na końcu tutaj do Was wrócę.
Zrobiłam ostatnie pięć oczek łańcuszka i wkłuwamy się w pierwsze oczko. Robimy oczko ścisłe. Przechodzimy teraz na drugie oczko oczkiem ścisłym. I tu zaczynamy rząd dwudziesty piąty od oczka łańcuszka jako półsłupek pierwszy. W drugim oczku robimy drugi półsłupek i w trzecim trzeci półsłupek. Z pięciu robimy, mamy teraz trzy półsłupki. I tu praktycznie się nie zmienia. Robimy pięć oczek łańcuszka, pięć i robimy też jeszcze powiększamy, czyli w pierwszych dwóch słupkach robimy słupki. W pierwszym oczku jeden słupek, w drugim oczku drugi słupek. Dwa oczka łańcuszka. Na łańcuszku robimy dwa słupki, czyli to, co robiliśmy do tej pory, tylko nam się jeszcze powiększa. Dwa oczka łańcuszka i na kolejnym łańcuszku znowu dwa słupki. Tak robimy cały czas. Następne dwa słupki, dwa oczka łańcuszka i na kolejnym łańcuszku znowu dwa słupki. I drugi, i dwa oczka łańcuszka i na kolejnym znowu. Także widzicie, że jak na razie serweta jest bardzo prosta. Szybko się ją robi. I jeszcze na jednym łańcuszku. Dwa oczka łańcuszka i na tych dwóch słupkach ostatnich robimy słupek na słupku. I drugi. Już nam się sporo powiększa. Mamy tych motywów teraz jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. dziewięć. pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I tu z tych pięciu półsłupków robimy trzy, czyli omijamy pierwszy, wkłuwamy się w drugi, robimy półsłupek. W następnym robimy półsłupek i w kolejnym półsłupek. I, pie-, i ostatni zostawiamy wolny. I znowu pięć oczek. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Tak robimy całe okrążenie.
Rząd dwudziesty piąty kończymy robiąc ostatnie pięć oczek łańcuszka i wkuwamy się w pierwsze oczko. Robimy oczko ścisłe. Przechodzimy na drugie oczko i robimy oczko ścisłe i oczko łańcuszka. I teraz yy, to będzie nasz rząd dwudziesty szósty. Robimy pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I robimy to rozszerzenie nadal. Czyli w pierwsze dwa słupki robimy słupki po jednym słupku. Jeden i drugi. Dwa oczka łańcuszka. Na łańcuszku robimy dwa słupki. Dwa oczka łańcuszka. I na kolejnym łańcuszku robimy dwa słupki. I tak robimy całe to rozszerzenie, tak jak już Wam pokazywałam. Gdzieś mi się nitka zaplątała. Dwa oczka łańcuszka i dwa słupki na łańcuszku. I znowu dwa oczka łańcuszka i na kolejnym łańcuszku też dwa słupki. I tak robimy do końca tego rozszerzenia, tego motywu. I dwa słupki. Ja już dokończę tak szybciej, bo już tu wiecie, to się nie zmienia. Na razie jeszcze chyba jeden rząd będzie taki rozszerzający te, ten motyw. I ostatni, na ostatnim łańcuszku robimy dwa słupki, dwa oczka łańcuszka i w te dwa słupki robimy w każdym oczku po jednym słupku. Tak jak już mówiłam. Tak to już wygląda. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć tych motywów. Teraz pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I mamy tu trzy półsłupki, czyli wkuwamy się w ten środkowy, pierwszy i ostatni omijamy i robimy półsłupek. I znowu pięć oczek. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I tak robimy cały rząd. To już widzicie, jak o tak już wygląda nasza serweta.
Tak zróbcie, spotkamy się na końcu tego rzędu. dwudziesty szósty rząd zakończamy tak samo jak poprzednie, czyli wkuwamy się w to pierwsze oczko i robimy oczko ścisłe. Tak to wygląda. Teraz przechodzimy, przechodzimy oczkami ścisłymi aż tutaj do tego pierwszego słupka, czyli po kolei idziemy. Drugie, trzecie oczko, czwarte, piąte i szóste jako ten słupek już. I tu robimy trzy oczka łańcuszka na słupek. Jeszcze jeden y, słupek, znaczy zaraz na, w następnym oczku kolejny słupek, czyli dwa słupki. I ten rząd po prostu będzie tylko te, ten motyw powiększany. Czyli dwa oczka łańcuszka, na łańcuszku dwa słupki, drugi, dwa oczka łańcuszka, na kolejnym łańcuszku też dwa słupki, dwa oczka i na kolejnym kolejne dwa słupki, dwa oczka łańcuszka i tak idziemy do końca tego rozszerzenia. I to jest ostatni rząd z tym motywem. Kolejny już nie będziemy tego motywu robić. Raz, dwa i znowu w kolejnym łańcuszku, na kolejnym łańcuszku dwa słupki, dwa oczka. Szybciej trochę zrobię to, bo i tak wiecie już, jak to robić. I ostatni łańcuszek. Dwa, dwa oczka łańcuszka. I na tym, na tych słupkach tu dwóch ostatnich robimy słupek na słupku, czyli w pierwszym oczku słupek i w drugim oczku też słupek. I tu od razu to już zostawiamy, nawijam nitkę, od razu przechodzimy do tych dwóch słupków tutaj już na kolejnym tym motywie. Od razu tu przechodzimy. Słupek I słupek. Czyli to już ananaska zamknęliśmy. Tych motywów już tu mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. I tak zróbcie całe okrążenie. Rząd dwudziesty siódmy zakończamy wkuwając się w trzecie oczko z tych, z tych, do tego słupka. Tutaj co mieliśmy te dwa słupki, czyli wkuwamy się w trzecie. Raz, dwa i w trzecie oczko robimy oczko ścisłe. Teraz zaczynamy rząd dwudziesty ósmy od dwóch oczek łańcuszka, jako słupek nie do końca przerobiony, i wkuwamy się w drugi słupek i roba-, robimy normalnie słupek, ale tu na końcu będziemy po prostu tak jakby wszystko łączyć. Ja później Wam pokażę. Teraz robimy siedem oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Wkuwamy się, omijamy te dwa słupki, wkuwamy się w kolejne i tu robimy na pierwszym słupku dwa słupki w jednym oczku. Dwa słupki, dwa oczka łańcuszka odstępu i na drugim słupku robimy też dwa słupki. Raz i dwa. Czyli tu pierwszy, tak jakby pierwsze te dwa słupki omijamy. Robimy teraz cztery oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy i cztery. Omijamy ten łańcuszek, te dwa słupki i wkłuwamy się pod ten drugi łańcuszek. Robimy półsłupek. Cztery oczka łańcuszka. Trzy i cztery. Omijamy te słupki. Od razu robię sobie narzut. Omijamy te słupki. Wkłuwamy się w te drugie. Robimy dwa słupki, dwa oczka łańcuszka i dwa słupki w kolejnym oczku. Tak to wygląda, żebyście widzieli. Teraz cztery oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy i cztery.
Omijamy ten łańcuszek zaraz za tymi słupkami, wkuwamy się w ten kolejny, pod ten kolejny łańcuszek robimy półsłupek i cztery oczka łańcuszka. Cztery. Omijamy te słupki, wkuwamy się w te kolejne. Tu robimy dwa oczka, dwa słupki w jednym oczku, dwa oczka łańcuszka i w drugim oczku też dwa słupki. I dwa. Teraz siedem oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Omijamy te dwa słupki, wbijamy się w te cztery tutaj, co będziemy mieli i co mamy tutaj. W pierwszy robimy słupek nie do końca przerobiony, czyli tylko przez dwie. Nawijam nitkę, wkuwam się w, drugi, w drugie oczko, przeciągam, przeciągam przez dwie i zostawiam. W kolejne oczko tak samo, czyli tylko przez dwie i w ostatnie też tylko przez dwie. I teraz przez wszystkie oczka. I znowu siedem oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. I tak to wygląda. Tu na tym motywie ma być takie trzy motywy. Już teraz nam zostaną. I znowu robimy tak samo. siedem oczek zrobiliśmy. Omijamy te słupki pierwsze, co zaraz są po tym łączeniu. Wkłuwamy się w te drugie i robimy dwa słupki w jednym oczku, dwa oczka łańcuszka i dwa słupki w kolejnym oczku. Czyli robicie tak, już teraz będziecie robić to, co robiliśmy. Tutaj Wam pokazywałam po kolei wszystko. Całe okrążenie tak zróbcie, a i na końcu tu do Was wrócę. dwudziesty ósmy rząd zakończamy. Yy, tak jakby wszystkie te cztery słupki łączymy razem, tak jak tu mieliśmy. Musimy to zakończyć. Czyli nawijam nitkę, wkuwam się w ten pierwszy tutaj słupek i robię słupek, przeciągam przez dwie, ale nie do końca. I teraz następny, znowu nie do końca go przerabiam, tylko przez dwie nitki. I wkłuwam się tutaj w ten, nie o tutaj w drugi, w drugie oczko, tylko w to u góry tutaj.
Pod dwie nitki i przeciągam przez wszystkie. O, wtedy nam wyjdzie takie już złączone. Przechodzi, dwudziesty dziewiąty rząd, musi, w dwudziestym dziewiątym rzędzie musimy przejść tutaj jeszcze jednym oczkiem tak yy, ścisłym na ten łańcuszek pierwszy, czyli jednym oczkiem i tak drugim, dwa oczka powiedzmy, bo tak brzegami będziemy tutaj łączyć. I tu robimy trzy oczka łańcuszka i jeszcze trzy oczka. Na pierwszym słupku robimy słupek, w drugim oczku słupek, pięć oczek łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I znowu dwa słupki tutaj, słupek w słupek, jeden i drugi. I znowu robimy pięć oczek, raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I przechodzimy na kolejne tutaj słupki. Robimy słupek, w kolejnym oczku słupek, pięć oczek łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I znowu słupek na słupku, słupek i w drugim oczku słupek. Tak to wygląda. I tak idziemy, aż tutaj dojdziecie do tego ostatniego, czyli tu jeszcze pięć, albo od razu zrobię pięć oczek, raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I na następnym słupku robimy słupek, w drugim oczku słupek, pięć oczek, raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I dwa słupki tutaj w kolejnych tych słupkach, czyli słupek, w kolejnym oczku słupek. Tak to wygląda. Teraz trzy oczka łańcuszka, raz, dwa i trzy. I tu na pierwszym łańcuszku, tutaj co mieliśmy te wszystkie słupki razem przerobione, tutaj robimy słupek No jeszcze raz. Słupek. I zaraz na, na następnym łańcuszku też słupek. Zaraz Wam to pokażę, jak to wygląda. Jeszcze teraz zrobię trzy oczka. Raz, dwa i trzy. I to ma wyglądać tak. Czyli tak jakbyśmy mieli tutaj, o, tak to wygląda. I znowu to samo. <clears throat> Trzy oczka tu zrobione. Teraz normalnie tutaj przechodzimy, robimy w pierwszym oczku słupek, czyli słupek na słupku. Słupek, słupek, pięć oczek, raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I znowu dwa słupki. Raz i w drugim oczku drugi słupek. Tak to ma wyglądać. Tak zróbcie całe okrążenie, a tu na końcu wrócę do Was. Rząd dwudziesty dziewiąty zakończamy w ten sposób, że zrobiłam ostatnie trzy oczka łańcuszka, wkuwam się pod ten łańcuszek tutaj bliżej środka, bliżej końca tego i przeciągam przez dwie, przez dwie i wkuwam się w trzecie oczko, czyli tu odliczając raz, dwa i w trzecie. I robię oczko ścisłe. I tak to wygląda już.